Mokre Łapska TV. Dzień ósmy. Tydzień od zalania akwarium. Wydawało mi się, że będzie dużo gorzej. Jest wcale nieźle. Akwarium praktycznie nie wykazuje jak na razie żadnych symptomów bardzo młodego akwarium poza delikatnym kożuchem. Nie chcę mi się już dłużej czekać. Pora wpuścić jakąś rybę, więc właściwie bez gadania się za to zabiorę. O, a co to? Nie ta ryba. <laughs> Tak, F1 belem już w moim zbiorniku. Teraz zrobimy taki myk. Proszę bardzo. I ostatni kolega na dziś. I na tym koniec na dzisiaj. Ktoś by powiedział, że pierdzielę się z tym jak matka z łobuzem. Właściwie to dlaczego tak? F1. No bo jak nie teraz, to kiedy je wpuścić? Rozmiar już mają. Tyleśmy ryby widzieli. Bardzo stresująca zabawa dla ryb, a szczególnie dla tych F1. Kolegi Nanaja naprawdę nie chciałbym już więcej łapać w siatkę. Pewnie kiedyś to nastąpi, ale naprawdę nie chciałbym tego robić często, bo może on jest faktycznie F0, bo ta ryba gotowa była się zabić, tylko żeby nie dostać się w siatkę. Prawie mi wyskoczyła przy łapaniu. Jeszcze tak trudnego skalara w hodowli, w karmieniu i w łapaniu nie miałem. Na razie na tym zakończę. Dlaczego? Dlatego, że mimo tego, że to akwarium wygląda całkiem nieźle i widzę, że tutaj wszystko jest na dobrej drodze, żeby było fajnie, to chciałbym to akwarium zarybiać powolutku, bo mimo wszystko zdolności nitryfikacyjne jeszcze jego są niewielkie. Są, bo jest stary filtr i już tutaj troszeczkę woda się przegryzła, natomiast wolę dostarczać związków azotowych i mocznika w postaci ryb i ich odchodów stopniowo. Dlaczego tak? Dlaczego wpuściłem te trzy skalary? A to dlatego, że F1 oczywiście bardzo długo się bałem i bardzo długo się obawiałem tego przeniesienia. Dlaczego zostały skalara weloniastego do towarzystwa? Dlatego, że on jest singlem. On nie jest w parze. To jest samiec. Bardzo długo zresztą myślałem, że jest to samica. O co jak łatwo rozpoznać skalary i ich płeć. F1 poszły na pierwszy ogień, dlatego że chcę, żeby te ryby się zadomowiły w tym akwarium wcześniej niż moja stara para, ten szarak i czarny samiec. Możliwe, że pomoże to w ustaleniu hierarchii, możliwe, że F1 nie będą takie wystraszone. No wcale taki mały ten belem pierwszy to na pierwszym planie, wcale taki mały to on już nie jest. Skalarek, który był chory, też rodzaj belem, który dostał ode mnie przydomek ogryzek, jeszcze ogryzek sobie w 140 troszkę posiedzi, musi troszkę podrosnąć. Przerzuciłem F1, podjąłem taką decyzję, że F1 już trafią do tego akwarium na samo dzień dobry, bo już zaczynały ogryzkowi dokuczać, są od niego sporo większe, już zaczynały go tam bić. Górami do tego akwarium już nie wróci, górami już jest wiekowe, trochę nie pasowało tutaj i czeka swoich dni w 140, chyba że go komuś wydam, kto będzie chciał. Bocje 3 i stara moja para skalarów, która jeszcze nie jest w tym akwarium, jeszcze będą musiały sobie kilka dni, niedużo, no nie tydzień, ale jeszcze parę dni będą musiały sobie dać na wstrzymanie i prawdopodobnie będę wpuszczał tak co 2 dni po jednej rybie. Nigdy w taki szkolny, książkowy sposób nie zarybiałem akwarium, zawsze było chlus i wszystkie ryby są. W tym przypadku takie no doświadczenie. Zależy mi, żeby to akwarium się dobrze i szybko zbalansowało, więc postanowiłem zrobić to tak po bożemu. Mój nanaj, coś mi się zdaje, że go nie zobaczę tutaj w tym akwarium <laughs> przez 3 dni. Tak się bidol zestraszył podczas tej łapanki, że w tym momencie nawet tutaj i bez kamery go nie widzę. No ale nic to. Zamawiali się na to, żebym pokazał, jak będę F1 wpuszczał do głównego akwarium. W tym momencie kolory wszystkie potraciły, wystraszone, posrane jak ta lala. Mokre łapska. Siema.